Ogród Marzeń w niedzielny poranek. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ogrodzie. Wiele osób pytało mnie, jakie rośliny najlepiej posadzić do ogrodu. To trudne pytanie, ponieważ każdy z nas lubi inne rośliny, widzi swój ogród inaczej. I właśnie na tym polega uroda ogrodów, że każdy z nas tworzy, chociaż właściwie prawie z tych samych roślin, ale jednak inny ogród. Nasz ogród jest to ogród naturalistyczny, ogród, który od samego początku miał za zadanie, aby być przyjazny dla natury, dla owadów, ptaków, by dawać im schronienie, pokarm. I tak też staramy się, chociaż jest to bardzo ciężko, ponieważ nie używamy nawozów chemicznych ani oprysków chemicznych. I naprawdę są sytuacje, gdy ratuje się, zwłaszcza róże, gdy one zostają porażone przez czarną plamistość i trzeba naprawdę ogrom wysiłku, żeby chociaż tą chorobę jakoś zahamować. Ale dajemy radę i próbujemy. Dzięki temu ten ogród jest taki bujny teraz, chociaż oczywiście wiosna trochę nam przeszkodziła, bo wiele drzew i krzewów podczas przymrozków, które pojawiły się po zimnej zośce, zostało uszkodzonych. W naszym ogrodzie jest ponad trzy tysiące drzew, krzewów, bylin i roślin cebulowych. Oczywiście nie liczę wszystkich sztuk, bo gdybym na przykład policzyła iglaki, które są posadzone wokół trzydziestoarowego ogrodu, to tych na pewno byłoby znacznie więcej. Dlaczego iglaki? Dlatego, że rosną szybko i stanowią taką barierę dla zimnych, mroźnych wiatrów, które u nas tutaj niestety jesienią, zimą i wiosną są bardzo dokuczliwe i nie są dobre dla roślin. Żeby móc tutaj hodować rośliny, które w naszym klimacie radzą sobie tak gorzej, trzeba było stworzyć im taką barierę ochronną. Wiele osób też mówi, że iglaki są niepożyteczne, ponieważ żadna pszczoła tam nie siada. No nie siadają, ponieważ pszczoła leci tam, gdzie są rośliny miododajne, gdzie jest pyłek. Iglaki nie są, ale są świetnym schronieniem dla ptaków. W iglakach na wiosnę to aż wszystkie gałązki, proszę Państwa, się ruszają. Jest tyle gniazd, tyle ptaków. Dlatego każdy powinien sam zdecydować, co jest dobre dla niego, dla przyrody, co chciałby mieć w swoim ogrodzie. Rosną u nas także byliny, które zapamiętałam z dzieciństwa i które chciałam mieć w ogrodzie, ponieważ pamiętam, gdy mieszkałam na wsi, chodziłam i panie miały przepiękne, takie kolorowe, kwitnące ogrody i bardzo mi się to podobało, a ponieważ wtedy nie było iglaków, nie były modne, nikt chyba ich nawet nie znał, więc można było bezkarnie, beztrosko zaglądać do tych ogrodów i patrzeć, co tam się dzieje.
A wieczorami, proszę mi wierzyć, jak był taki upał, tak gorąco, unosił się wspaniały zapach, nie mówiąc o owadach, które wręcz po prostu okupowały te miejsca. I od samego początku właśnie naszym celem było stworzenie takiego ogrodu. Ale ogrodu nie da się stworzyć tak od pierwszym, drugim roku szybko. Można oczywiście kupić większe drzewa, krzewy, posadzić i wtedy ten ogród szybko, że tak powiem, nam urośnie. Ale nasz ogród wymagał czasu, tym bardziej, że niektóre rośliny rozmnażaliśmy i zanim się rozmnoży, to jednak to wszystko trwa, potrzebuje czasu, ale udało się i w tej chwili mamy ponad trzy tysiące drzew i krzewów, tak jak wspomniałam, z czego ponad siedemset mamy opisanych na metalowych tabliczkach. I wszyscy Państwo, którzy tutaj zwiedzają ogród, a jakaś roślina im się spodoba, a nie znają nazwy, więc mają możliwość, żeby zobaczyć, zapoznać się, co to jest, zrobić zdjęcia oczywiście, jak najbardziej. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, jakie ja najbardziej lubię kwiaty, jakie drzewa. Drzewa lubię zdecydowanie te, które kwitną wiosną. Lubię wiśnie, lubię lilaki, ale lubię też i te późniejsze, czyli jaśminowce wonne, ponieważ zawsze kojarzyły mi się z dzieciństwem i z wsią, bo przy każdym domu prawie w starej chatce rósł zawsze właśnie jaśminowiec albo liliowiec, czy też róża pomarszczona. To były takie drzewa, krzewy, które były prawie obowiązkowe w każdej wiosce i przy każdej chatce. Jeżeli chodzi o byliny, w naszym ogrodzie główną kolekcją jest kolekcja liliowców. Mamy ich już dosyć sporo i to właśnie te liliowce oczarowały mnie najbardziej, dlatego że są, powiedziałabym, mało wymagające, chociaż w tym roku trochę są porażane chorobą grzybową. Próbujemy naturalnymi sposobami pozbyć się tej choroby. Na ile nam się uda, nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie już mają bardzo dużo kwiatów i lada moment zaczną kwitnąć. Kolekcją w Ogrodzie Marzeń jest kolekcja róż. Mamy ich w ogrodzie ponad siedemdziesiąt gatunków. Są to róże pnące, parkowe, wielkokwiatowe, rabatowe. Najlepiej, jak zaobserwowałam, rosną róże wielkokwiatowe posadzone przy budynku od strony wschodnio-południowej. One właściwie nigdy nie są porażane przez czarną plamistość. Jest to miejsce takie bardziej suche, ale jednocześnie osłonięte przed deszczem, a róże nie lubią, gdy pogoda jest taka deszczowa, mokra, chociaż lubią mieć glebę troszeczkę wilgotniejszą. Tam jednak radzą sobie bardzo dobrze. Być może na zwierzchu ta ziemia jest sucha, ale jednak pod spodem głębsze warstwy są wilgotniejsze i dlatego te róże rosną tam bardzo dobrze.
Proszę Państwa, ponieważ jest przepiękna pogoda, ciepło się zrobiło, wkrótce wakacje, bo jest początek czerwca, czas wakacyjnych wypadów, urlopów. Dzieci się cieszą, rodzice się cieszą. Chciałabym Państwa zaprosić, jeśli będziecie w pobliżu, nie tylko do Ogrodu Marzeń, który warto zwiedzić, ale także przede wszystkim byście Państwo y, zwiedzili Małopolski Szlak Ogrodów. Na tym szlaku znajduje się ponad trzydzieści różnorodnych ogrodów. Każdy z nich jest piękny. My, jeżeli Państwo zawitacie do nas, dajemy takie mapy Małopolskiego Szlaku Ogrodu. Z tyłu znajduje się każdy ogród i każdy jest opisany. Oprócz tego są jeszcze inne broszury, a także taka karta do wbijania pieczątek i każdy, kto zdobędzie wszystkie pieczątki z ogrodów, być może otrzyma od Małopolskiego Szlaku jakiś upominek. Jeśli taka osoba, która będzie miała wbite wszystkie pieczątki w takiej karcie Małopolski Szlak Ogrodów, trafi do Ogrodu Marzeń, to otrzyma bezpłatną sadzonkę liliowca. Zapraszam więc Państwa, abyście zwiedzili Małopolski Szlak Ogrodów. Ogrody, które są naprawdę każdy inny, imponujące. Są to ogrody parafialne, są to ogrody dworskie, pałacowe, prywatne. Są to ogrody prywatne udostępnione zwiedzającym, tak jak nasz Ogród Marzeń. Zapraszam.